Siemanko, z tej strony SirMisiek. W tym materiale omówimy sobie wszystko na temat długo wyczekiwanego dodatku War Sails do gry Mount & Blade 2 Bannerlord. Jest to pierwsze rozszerzenie, które wprowadza do gry zupełnie nowe mechaniki związane z walkami morskimi i żeglugą na wodach. Przygotujcie się więc do szczegółowej podróży przez najważniejsze zmiany, mechaniki, nową frakcję i wpływ tego DLC na rozgrywkę. War Sails to pierwsze duże rozszerzenie do Bannerlorda, które wprowadza do gry długo wyczekiwane walki morskie. Po raz pierwszy w historii Bannerlorda możemy żeglować i prowadzić bitwy na morzach. Nasze armie przekształcają się we floty, a każda bitwa to prawdziwe widowisko. W grze doświadczymy zarówno abordażu, jak i walki na dystans z użyciem łuczników, artylerii, a nawet możliwość niszczenia żagli przeciwników. Jakby tego było mało, warunki pogodowe też realnie wpływają na sterowność okrętów oraz na przebieg walk, co dodaje realizmu i nowej głębi taktycznej. Dodatek rozbudowuje także świat o nowe tereny oraz rozległe północne morza, wyspy, rzeki i otwarte wody, dzięki czemu mapa gry staje się znacznie większa i bardziej zróżnicowana. DLC wprowadza nie tylko nowe mechaniki morskie, ale integruje je z systemami polityki, dyplomacji i handlu na świecie. Oznacza to, że wojna morska może wpływać na przebieg konfliktów lądowych, blokady portów i zaopatrzenie armii, a do dyspozycji gracza dostępna jest również nowa kampania morska wraz z misjami i fabularnymi wątkami, które wprowadzają świat bitew na morzu. Statki są różnorodne i zróżnicowane pod względem taktycznym, więc każdy gracz bez problemu wybierze swój okręt i dopasuje go do swojego stylu rozgrywki. Gra pozwala wybierać między szybkimi fregatami idealnymi do kitingu i ataku z dystansu, a potężnymi okrętami zdolnymi do taranowania i załadowania dużych ilości żołnierzy. System rozbudowy statków pozwala na ulepszanie ich prędkości, siły taranowania oraz możliwości napraw na morzu, co daje szerokie pole do personalizacji naszej floty. Statki mogą być wyposażone w machiny oblężnicze, żagle czy tarany, a bitwy morskie umożliwiają abordaż, uszkadzanie wioseł czy żagli przeciwnika, co sprawia, że są one pełne dynamiki i złożoności. W grze do dyspozycji mamy trzy główne klasy statków, które różnią się przeznaczeniem i parametrami. Lekkie generują niskie koszty, więc są tanie i szybkie, dodatkowo cechują się bardzo dobrą zwrotnością i przyspieszeniem, więc doskonale sprawdzą się w szybkich atakach z flanki. Mają jednak mniejszą ładowność i mniej punktów życia, przez co są bardziej podatne na uszkodzenia. Ich niewielkie rozmiary powodują także niestabilność na wzburzonym morzu oraz mają ograniczoną liczbę ulepszeń. Z kolei średnie to wszechstronne jednostki, które łączą umiarkowany koszt, wytrzymałość oraz możliwość rozbudowy. Są dobrym kompromisem między szybkością, siłą ognia i załogą, co czyni je najbardziej uniwersalnymi na polu bitwy. Natomiast ciężkie charakteryzują się dużą wytrzymałością i siłą rażenia, lecz są powolne i kosztowne. Ponadto każda frakcja w grze ma swoje unikalne style okrętów inspirowane historycznymi wzorcami, np. Nordowie używają lekkich i średnich statków nastawionych na abordaż, a Imperium operuje ciężkimi jednostkami do walki czołowej. Łącznie w War Sails do dyspozycji graczy zostanie oddane 18 typów statków z różnorodną dostępnością klas w zależności od frakcji i poziomu rozbudowy portów.
DLC wprowadza do gry szeroko rozbudowany system modyfikacji statków, który pozwala graczom na personalizację swojej floty na wielu poziomach. Wśród wszystkich dostępnych typów statków każdy można dostosować poprzez wyposażenie ich w różnorodne ulepszenia mające wpływ zarówno na możliwości bojowe, jak i ekonomiczne. Statki posiadają wiele slotów do modyfikacji, m.in. w burtach, na rufie, dziobie oraz w sekcji żagli. Można więc na nich montować broń oblężniczą, taką jak balisty i katapulty, które pozwalają na ostrzał podczas bitew morskich. Dostępne są również bastiony zwiększające wytrzymałość i ilość przewożonych żołnierzy, co ułatwia skuteczne abordażowanie przeciwników. Modyfikacje obejmują także tarcze chroniące załogę oraz specjalne tarany do niszczenia innych jednostek, co dodaje dodatkowy wymiar taktyczny. W grze nie zabraknie też ozdobnych elementów montowanych na dziobie statków, które nadają jednostkom unikalny wygląd i charakterystyczny styl nawiązujący do kultury regionu i frakcji. Istotnym elementem jest również modyfikacja żagli, ponieważ ich typ i rozmiar wpływają na prędkość, manewrowość i efektywność pod różnym wiatrem, co pozwala dopasować statek do indywidualnego stylu gry, czy jako szybki pościgowiec, ciężkozbrojny okręt bojowy lub statek transportowy. Ponadto system modyfikacji statków jest przygotowany tak, aby mógł być rozszerzany przez moderów, co daje ogromne pole do eksperymentów i tworzenia nowych typów statków czy uzbrojenia. War Sails wprowadza aż trzy nowe umiejętności skoncentrowane na walce i dowodzeniu na morzu, które są powiązane z istniejącymi atrybutami postaci. Marynarz poprawia zdolności bojowe podczas starć na statkach, kapitan podnosi nawigację oraz efektywność oblężeń morskich, a nawigator zwiększa szybkość i precyzję manewrów okrętów. Dzięki temu każdy dowódca może rozwijać się w kierunku morskiego mistrza i przejmować kontrolę nad walkami na innych płaszczyznach niż tylko ląd. Dodatkowo kampania w grze zyskała nowe mapy z rozbudowaną siecią rzek i portów, które pozwalają na żeglugę w różnych częściach kontynentu. To z pewnością odmieni sposób, w jaki będziemy planować ruchy armii i rozwój królestwa, zwłaszcza że bitwy w wąskich rzekach mają swoje unikalne scenariusze i taktykę odpowiadającą ograniczonej przestrzeni. Dodatkowo na naszej drodze staną nie tylko inne armie, ale również nowe bandy morskich rozbójników, którzy stanowią zagrożenie na szlakach wodnych i dodają kolejne elementy ryzyka i adrenaliny podczas żeglugi. Kolejnym kluczowym elementem jest nowa frakcja Nordów zamieszkująca mroźne północne królestwo. Nordowie to surowi mieszkańcy północy, a ich styl życia czerpie z tradycji wikingów. Ich tereny pełne są fiordów i wysp, co doskonale komponuje się z nową mechaniką żeglugi. Omawiana frakcja specjalizuje się przede wszystkim w wojnie morskiej i jako jedyni dysponują jednostkami morskimi zdolnymi do szybkich ataków oraz sprawnej obrony portów. Ich flota to szybkie i zwinne statki idealne do prowadzenia rajdów i ataków na szlaki handlowe. Natomiast w walce lądowej Nordowie stawiają na ciężką piechotę z typowym dla siebie arsenałem takim jak topory, długie włócznie, łuki o większej wytrzymałości i elastyczności oraz charakterystyczne futrzane pancerze. W dodatku pojawiają się również nowe umiejętności i bonusy związane z dowodzeniem takimi oddziałami, dzięki którym łatwiej jest im utrzymać wysokie morale podczas długich kampanii. Nordowie wprowadzają do świata Bannerlorda nowy wymiar zarówno w taktyce morskiej, jak i lądowej, wymuszając na graczu myślenie o wojnie na wielu frontach, tak więc trzeba kontrolować nie tylko armię na lądzie, ale i floty na wodzie. Ich specyfika działania świetnie sprawdza się podczas szybkich, zaskakujących ataków na słabsze punkty przeciwnika, a obecność nowych jednostek zwiększa strategiczną różnorodność rozgrywki.
Ponadto dodatek War Sails pozwala także po raz pierwszy w serii przeprowadzić pełną kampanię z tą frakcją i poznać ich wyjątkowe oblicze. W War Sails można rozwijać flotę, wybierając spośród kilkunastu różnych typów statków z możliwością ich modyfikacji. Flota może być dowodzona na wielką skalę, umożliwiając blokady morskie i operacje wsparcia dla kampanii lądowych. Dodatek umożliwia też rozwój portów i infrastruktury, co przekłada się na ekonomię i strategiczną przewagę. Gracze mogą kupować statki, ulepszać je, rekrutować załogę i wyruszać na wyprawy między kontynentami. Z kolei nowe umiejętności bohatera, o których wspomniałem wcześniej, pozwalają na lepsze dowodzenie jednostkami morskimi, poprawiają nawigację, obsługę machin okrętowych oraz skuteczność walki na pokładzie statku. Flota jest kluczowym elementem kontrolowania rejonów morskich, umożliwiając blokady portów, ochronę handlowych tras morskich i szybkiego reagowania na zagrożenia. Oblężenie nadmorskich miast zyskuje dzięki temu nową głębię, gdyż blokada morska może odciąć posiłki i zaopatrzenie, co w dużym stopniu wpływa na wynik walk. Podczas bitew morskich możemy wykorzystywać różnorodne taktyki od klasycznego taranowania przez niszczenie żagli przeciwnika, co spowalnia i ułatwia abordaż. W trakcie walki można przerzucać żołnierzy między pokładami statków, a nawet przejmować okręty przeciwników w trakcie abordażu. Nawet jeśli statek zostanie zniszczony, można spróbować uciec na tratwie do najbliższego portu lub szybko przejąć inny statek i kontynuować walkę. System ten wymaga od graczy nie tylko dobrej znajomości mapy i umiejętności dowódczych, ale też strategii. Kolejnym bardzo ważnym aspektem w walkach na morzu jest pogoda, która będzie wymuszać na graczach bardziej ostrożne i elastyczne podejście do walk. Dynamiczny system pogodowy obejmuje m.in. siłę i kierunek wiatru, stany morza oraz gwałtowne burze, które mają realny wpływ na sterowność i szybkość statków. Statki płyną szybciej z wiatrem, co pozwala na zwinne manewry i skuteczniejsze ataki, ale jednocześnie pośpiech może dekoncentrować i narażać naszą flotę na niebezpieczeństwo. Tak więc poleganie na przewidywaniu i wykorzystywaniu warunków pogodowych jest jedną z ważniejszych umiejętności dowódcy floty. Nadciągające z północy burze czy kapryśne porywy wiatru potrafią zaskoczyć nawet najlepszych weteranów, co wprowadza do rozgrywki element nieprzewidywalności i realizmu. Reasumując, War Sails to dodatek, który wnosi do Mount & Blade 2 Bannerlord głęboką mechanikę morską, nowe frakcje, umiejętności, rozbudowę kampanii. Twórcy zadbali także o to, by usprawnić podstawowe mechaniki i poprawić działanie gry bazowej. Dla fanów walk, historii i strategii morskiej to must have, który kompleksowo rozbudowuje doświadczenie z gry i dodaje pewien powiew świeżości. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o dodatku i czy odpowiada wam pomysł na bitwy morskie w tym uniwersum. Warto również zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów o Mount & Blade i innych ciekawych grach. Trzymajcie się!